Szanowanko, dzisiaj bierzemy się za montaż czujników cofania do Tigry. Co prawda Tigra jest mała, co prawda mam już w niej kamerę cofania, ale jak jest kiepski kierowca, to nigdy ostrożności nie za wiele. W związku z tym taki zestaw budżetowy za 33 zł, ale podobny, najtańszy Chińczyk, tylko że wtedy kosztował 4 dyszki, więc jeszcze nawet potaniało, mimo inflacji. W Megance to mi służył 6 lat, aż dopiero jak kiedyś podczas wyciągania mnie z rowu została wyrwana podłużnica razem ze zderzakiem, to dopiero wtedy te czujniki przestały działać, a tak to działały cały czas, więc ufny w to, że i ten zestaw podziała długie lata kupiłem. 33 zł, nie majątek. I teraz tak, mamy tutaj centralkę, tu kabel z zasilaniem do centralki, tu mamy taki monitor, wyświetlacz, który będzie pokazywał odległość i 4 sztuki czujników oraz takie wiertełko do wiercenia dziur w zderzaku. No i idziemy mniej więcej wymierzyć odległości. Tu co prawda instrukcja nie podaje, jakie powinny być wartości, ale z tego co pamiętam z Meganki to tam było 20 parę czy 30 cm od krawędzi mniej więcej. I gdzieś tam na środku trzeba będzie to jakoś wpasować w zderzak do Tigry, więc zobaczmy na miejscu, jak to się tam mniej więcej sytuacja kształtuje. No i mamy nawiercony pierwszy otwór pod czujnik. Tak się starałem, żeby właśnie było jakieś tam na maksa 30, w zależności jak to liczyć, gdzie ta jest krawędź auta. Będzie 20 parę, czy jakoś tak jak się przykręci, no to bliżej 30. Trochę są obłe kształty, więc nie tak jak w Polonezie, że co do centymetra da się wymierzyć. W każdym razie teraz sobie pomierzę odległości na przykład pionowo w dół, że wychodzi mniej więcej w okolicach tego załamania. Tutaj jakoś na przykład od tego załamania sobie można zmierzyć odległość tak, żeby z drugiej strony symetrycznie wywiercić. No i co? Myślę, że kolejny gdzieś na przykład tutaj i tak samo symetrycznie z tamtej strony i na końcu tamten. Także biorę się do mierzenia i działania. No i wszystkie otwory mamy nawiercone, w związku z tym bagażnik do góry i zobaczymy, gdzie tam upchnąć przewody do centralki. W celu dostania się w okolice wewnętrznej części zderzaka ściągnąłem sobie tą oto uszczeleczkę oraz za chwilę odkręcam 4 śrubki, żeby zdjąć ten plastik i wtedy będzie można odchylić wykładzinkę i zobaczyć, jak tam poprowadzić przewody do czujników parkowania. Stworzył się taki mały problem, albowiem tu jest jeszcze taka grudź wewnętrzna za tym zderzakiem. Myślałem, że jak odchylę wykładzinkę, to już będzie dostęp jakiś bardziej bezpośredni, ale nie. I w związku z tym trzeba takimi patentami się posłużyć. Na szczęście jest takie magiczne urządzonko. Coś takiego, że to ma i magnes na końcu, i taki chwytak fajny.
I latareczkę. I tym, że właśnie przez ten otwór dostałem się tutaj, przeciągnąłem sobie kabel, przez to teraz tak zwisa. Teraz podobnie tym otworem się wbiję i przeciągnę go tutaj. I tak samo później od tych wszystkich najdalszych czujników, gdyż tutaj w tych okolicach jest otwór rewizyjny, przez który będzie można przeciągnąć okablowanie. Także mam nadzieję, że obędzie się bez wiercenia w grodzi. Przy pomocy tego cudownego chwytaka udało się to w miarę szybko przeprowadzić, tą operację przeciągania kabli. Teraz jeszcze dwa słowa. Pierwsze słowo jest takie, że jak wiercicie, to uważajcie, żeby wam się głowica wiertarki nie odbiła, gdyż takie lekkie ryski są. No tam co prawda pewnie do spoilerowania, ale lepiej tego unikać. A druga rzecz, te czujniki mają takie silikonowe mocowania 4. Ja to robię w ten sposób, że je wciskam. Jak widać, ten silikon się ugina i tak jakby powoduje, że czujnik nie chce wejść na miejsce. Biorę sobie taki oto, biorę sobie płaski śrubokręt. Wciskając lekko ten silikonowy łepek, dociskam czujnik, aż wejdzie pod zderzak. Później drugi, później trzeci, później czwarty. I na końcu jeszcze delikatne ruchy obrotowe, żeby to się zakleszczyło, bo tu jest taki mniej więcej rowek właśnie na grubość zderzaka, taki tam pewnie z milimetrowy na samym końcu i to powinno się tak zakleszczyć. Czyli tak powinno wyglądać jak tu i jak tu, że czujnik siedzi, jest osadzony i nie wystaje bez żadnych szpar. W tej przelotce trzeba zrobić sobie otwory po to, żeby przecisnąć przez nie przewody, gdyż inaczej nie można by jej było szczelnie osadzić. W związku z tym naciąłem sobie lekko otwór i teraz każdy z tych czujników przekładam. Przy okazji albo sobie oznaczcie, bo akurat na tym modelu nie ma oznaczonych, który jest od którego czujnika, więc albo sobie jakieś naklejki przyklejcie typu tam ABCD 1, 2, 3, 4, czy tam lewy, lewy, lewy środkowy, prawy, prawy i prawy środkowy. Coś w tym stylu, żebyście później pamiętali, jak to wpiąć do centralki. Wykręciłem sobie tylną lampę. Chodzi o to, żeby się podpiąć do światła stopu. W związku z tym namierzyłem, że za stop odpowiada biało-czarny przewód oraz brązowy. I do tych przewodów należy się wpiąć tym kablem od centralki czerwono-czarnym. Co zaraz uczynię. Tutaj w tej wnęce umieściłem sobie centralkę. Sprawdziłem na krótko, czy wszystko działa. Spiąłem ją trytytkami, w tym celu musiałem wywiercić dwa dodatkowe otwory. Od wewnątrz jeszcze taka gąbka z taśmą dwustronną, czyli nic tam nie powinno hałasować podczas jazdy. Trzyma się i na gąbce, i na trytytkach, i na tej taśmie, także powinno być git. Składam to do kupy. A tutaj Wam jeszcze pokażę, że tym kanałem, którego tam nie widać, i tutaj wnętrzem progu I pod spodem, pod deską rozdzielczą wyprowadziłem sobie kabel do wyświetlacza. No i wszystko mamy skręcone, uszczelkę już założoną, w związku z tym zamykamy i przystępujemy do próby generalnej. Wbijamy sobie wsteczny bieg. Tu na wyświetlaczu są takie dwie kreski. Tu się już odpaliła kamera cofania. I jedziemy, jedziemy w kierunku Skody na abordaż. O, kamera pokazuje, że już blisko, czujniki jeszcze nic. O, i zaczynają pikać. Na kamerce już widać koło. I już zaczynają mocniej pikać. Także raczej wszystko działa. I po wyrzuceniu biegu czujnik się dezaktywuje. Także więcej filmiku nadchodzi. Pozdrawiam, subskrybujcie, klikajcie w reklamy barszczu. Hej!